Hej, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Bloons Tower Defense szósteczki. Ja jestem Safemod, a dzisiaj lecimy z modyfikacjami i z wykonywaniem maksymalnego tieru dla danej modyfikacji. Dzisiaj na warsztat bierzemy Mini Custom Towers, ale tylko i wyłącznie ścieżkę Military, bo ta modyfikacja daje bardzo dużo nowych jednostek. Część jeszcze nie omawialiśmy, część już om- omówiliśmy, ale one mają tylko i wyłącznie dwa tiery, no dwa, niektóre mają troszeczkę więcej, ale one są takie, że na cały odcinek chyba się nie nadają, chyba że będziecie chcieli, to poruszymy to na całym odcinku. Oczywiście, kochani moi wspierający, dzięki wielkie, że, je, że jesteście, że wspieracie mnie w tym, co robię, wielkie dzięki dla was jak najbardziej i przechodzimy szybciutko teraz już do materiału. I już widzimy nasze jednostki. Są to dokładnie mówiąc raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć jednostek będziemy używali. Część z nich już oczywiście już znacie, czyli jest to oczywiście Cobra, którą już ogrywałem. Jest to oczywiście Pirat Cliff, przyjaciel nasz tutaj. Jest to oczywiście Spike Ball, który już widzieliście, ale są to samo trzy nowe. Będzie to Unloader Darting Gun, będzie tutaj Tactic Shotgun Sniper oraz Gunned Missile Launcher, więc sześć jednostek do gry i trzy supporty do zabawy. Oczywiście, żeby było wszystko troszeczkę sprawniejsze, mamy też oczywiście system pod e, wyścigi, więc lećmy z koksem, zobaczymy, co z tego się uda nam tutaj zrobić. Będzie ciężko, coś tak czuję, no ale zobaczymy to później oczywiście w praniu. Na razie staramy się przetrwać po prostu, staramy się tutaj przetrwać cokolwiek, więc powoli, powoli próbujemy tutaj cokolwiek rozwinąć. Nie wiem, czy dobrze jest w ogóle wystartować od tej jednostki, czy coś innego potrzebuję. Nie no, potrzebuję coś innego. Ej, tu będzie ciężki start w ogóle, to jest serio. Tu będzie naprawdę bardzo ciężki start. Bo ja nie wiem, czy, czym powinienem tu, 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 tutaj tak naprawdę wystartować. Bo nie mam jakichś super ekstra jednostek, które są naprawdę mega mocne do wystartowania. Ej, serio, nic takiego nie mam. Ja bym jakiegoś zrzutu potrzebował chyba, żeby coś tu zrobić więcej. No bo jest mega, mega ciężko, muszę wam powiedzieć. Jestem troszkę zdziwiony, że aż tak, aż tak słabo tutaj będzie z tym startem, ale zobaczymy, może coś wykombinujemy jeszcze, żeby jakoś to się dało radę wygrać, bo na razie jest słabo. Dosłownie słabo. Więc zobaczymy. Oczywiście gramy z Benjaminem, żeby było troszeczkę sprawniej, ale ja to będę przyspieszał. No i sam początek, tak jak mówiłem, będzie bardzo, bardzo ciężki. Już w tym momencie to po prostu czuję, widzę to. Dzięki temu, że jakoś tam udało nam się na te launchery nasze nazbierać, to jest w miarę fajnie. I teraz tego może od początku, co to w ogóle są za launchery, o co z nimi kamano, o co w ogóle tutaj chodzi. Mamy tutaj taką, mamy dolną ścieżkę, która jest stricte nawiązana tutaj stricte pod speeda. Szybkie strzelanie pociskami, czyli bardzo fajne. Oczywiście to samo, to samo jest tutaj naprowadzanie. Na górnej ścieżce mamy rozpryski oraz też mamy jakby wylatywanie większej liczby pocisków. I co najważniejsze, zasięg. Zobaczcie, jaki to ma olbrzymi zasięg. No to jest po prostu coś, co oczywiście jest najbardziej zauważalne w tej jednostce, czyli po prostu to, że jest ona olbrzymi i ma zasięg, naprawdę taki wielgachny wręcz bym powiedział.
Popełniłem jeden błąd przy tworzeniu tego wyzwania, nie dając farmera żadnego. Więc jak widzicie, no muszę sam zbierać tutaj te nasze pieniążki, bo takowej możliwości ja bynajmniej nie mam. Temu też tutaj pójdziemy w banki, żeby tutaj po prostu banki były te trzy, będą bankusie, a później pójdziemy po prostu pod dolną ścieżkę, bo tam nie ma tego większego problemu. Dobra, w tym momencie jak widzicie, niestety, ale kamo nie bije i z tego co kojarzę, żadna z tych jednostek kamo nie bije. Więc to odpada. Tutaj, czy mamy widzenie kamo? Tu jest widzenie kamo, nie jest tu widzenie kamo. Czy ktoś tutaj z was widzi kamo? Asystent. Lidy bije, ale nie bije kamo chyba dalej. Ktoś tu w ogóle to kamo bił, czy też nie? Ej, tu chyba nie było też bicia kamo, coś, coś, tak, coś tak czuję. Ojojku. A ty widzisz kamo? Ej, czy jest tu ktokolwiek, kto tu kamo będzie mógł klepać? Ej, serio, mam wrażenie, że to chyba nie ma nikogo. Chyba że któryś z tych kamo będzie, tylko jakieś bazuki są w ogóle, nie wiem o co tutaj chodzi jeszcze yy, za bardzo. No dobra, zaraz będziemy oczywiście to analizowali wszystko na spokojnie. No ale dobra, pierw oczywiście fundusze. Pierw fundusze, więc jak najbardziej wszystko tutaj próbujmy zrobić te banki jak najszybciej, żeby te trzy banki powstały i później będziemy się martwili. Najwyżej oczywiście mamy wioskę i wioskę zbudujemy. Nie, dobra, wiecie co? Może nie będę gdybał, kto może bić kamo, po prostu zbuduję. Zbuduję po prostu wioskę z widzeniem kamo. Wiem, zmarnuję troszeczkę dużo czasu, bo mógłbym sobie chwilę coś, coś innego sobie kupić, no ale no nie mam innego wyjścia. Nie mam innego wyjścia, po prostu trzeba sobie jakoś tutaj poradzić. No i czas w takim razie na pierwszego Moaba. Nie wiem, czy w ogóle sobie z nim poradzimy, bo będzie naprawdę mega, mega ciężko. Tu mam troszeczkę już podbite. Zrobimy sobie, że ten upgrade'ik, bo coraz więcej nam przychodzi jednostek. No i w tym momencie zobaczcie, uderzenie powoduje rozpryski. Oczywiście nie bijemy każdego rodzaju jeszcze. No ale mam nadzieję, że to pójdzie nam w miarę prosto, co? No, trzeba go tylko rozbić. Trzeba go tylko rozbić. Dobrze, daliśmy radę jakimś cudem, ledwo co oczywiście. Zobaczcie w ogóle, że jaki on ma zasięg, jaka, <laughs> jaka ta armatka ma zasięg straszny. Więc to jest olbrzymi zasięg, naprawdę jest jakaś paranoja. Ten zasięg to po prostu jest jakaś paranoja, to widzicie sami. No jak to wygląda? Jak ten zasięg po prostu wygląda? Wow, po prostu wow. No dobra, no dobra, mamy to. Mamy w takim razie trzy banki utworzone. W takim razie lecimy dalej, lecimy dalej. Nie wiem, czy pod banki. Może chodźmy pod te banki, bo to jednak chyba jedyna opcja, która może nas uratować tutaj jakkolwiek. Więc y, będziemy też szli pod banki stricte. Pod banki będziemy, tak. Dobra, pójdźmy pod nie, później zrobimy coś innego, prawda, ale to dopiero później. Na razie próbujmy jakkolwiek tutaj... Co jest? Czemu nie mam depozytu? Ho, ciekawe. Myślałem, że mam depozyt akurat, prawda, dlatego, dlatego taki zrobiłem dziwny ruch teraz. Byłem przekonany, że mam depozyt. A ja nie mam depozytu. To sporo zmienia, powiem szczerze. To bardzo dużo zmienia, bo ja nie wiem, czy one w takim razie są dalej aż takie dobre. Bez depozytu właśnie. Czy bez depozytu one są na pewno aż takie dobre cały czas?
Ja mogę teraz przegrać. Mogę teraz po prostu przegrać to już. Potrzebuję coś naprawdę mocnego. Potrzebuję mocnego coś, albo więcej tych jednostek. Myślę, że to są chyba jedne z tych jednostek, które będę używał notorycznie, bo one wydają się bardzo mocne. One się wydają naprawdę bardzo mocne, więc chyba będę musiał w nie poinwestować, żeby też sobie dać jakkolwiek radę, no bo inaczej będzie mi ciężko w ogóle tutaj cokolwiek zrobić. Ten zasięg jest cudowny. Ten zasięg jest po prostu cudowny, więc podbijemy go również po ten samy, po ten sam upgrade co tego. I nie wiem, czy tutaj nie potrzebuję zbudować jak najszybciej tutaj Monkey Intelligent, żeby jednak było troszeczkę wszystko lepsze, bo będę mógł wtedy bić czarne balony, które mi sprawiają chyba największy problem. Temu też tutaj właśnie mamy tych naszych kolegów, którzy na nas boostują lekko, którzy nas właśnie tutaj lekko boostują. I troszeczkę więcej kasy będziemy dostawali. Nie wiem, czy to będzie aż takie dobre, nie wiem, czy to będzie aż takie dobre, naprawdę. No mam problem, mam teraz spory problem, żeby cokolwiek tutaj ciekawego wymyśleć. Myślałem, że będzie troszkę lepiej to szło, no ale zobaczymy, grajmy dalej, interesuje nas runda i tak czy siak powyżej set. Oj, problemy się zaczynają i to dosyć poważne, wam powiem w tym momencie. Spoko, zbudowaliśmy tego naprawdę już dużo, ale już musiałem brać kredyt, musiałem to cokolwiek boostować. Zbudowaliśmy sobie jeszcze tego Darting Guna, bardzo fajny, zobaczcie, jak on w ogóle strzela. Takim jakby jak shotgun, takimi pojedynczymi shotami. To w ogóle myślałem, że on shotgun, nie, on się naz-, nie nazywa shotgun, ale strzela taką jakby falą do przodu. Bardzo ciekawe, oczywiście działa dokładnie w ten sam sposób, czyli ustawiamy go na lock in place albo zesterujemy nim sami. W tym momencie, halo, gdzie ty jesteś tutaj? Jest ustawiony on na lock in place w tym miejscu, no bo zależało mi, żeby on był koło wioski, prawda? Tylko i wyłącznie dlatego go tutaj ustawiłem. Dobra, puśćmy jeszcze jedną rundę ekstra, dobijemy tutaj do pieniążków, zbudujemy sobie wtedy troszeczkę coś innego i chyba wszystkie te nasze banki zamienimy na markety, chyba tak mi się wydaje, chyba na markety wszystko zamienimy, bo to będzie chyba nam troszeczkę wygodniejsze do zabawy, więc szybciutko sobie tutaj to ogarniemy. Czyli pierwsze co oczywiście, pierwsze primo, budujemy sobie tegoż to pana w ten sposób, do niego budujemy kumpla. Nie mam techbota, ja rany Julek, zapomniałem o nim. Zapomniałem, że techbota tutaj jeszcze bym potrzebował, bo po prostu wyśmienicie wtedy. No ale dobra, będziemy grali bez niego, czyli będę musiał sam jakby pamiętać o tym, żeby to używać i też, żeby zbierać to wszystko, no bo inaczej tego się nie, to się nie będzie samo mi zbierało. No dobra, zobaczymy, co z tego wyniknie. Czy to będzie miało jakieś ręce i nogi, czy też niekoniecznie. Wszystko się oczywiście okaże już tak, tak naprawdę. No, po jakiejś tam chwilowej gierce. Będę wiedział, czy to ma w ogóle jakikolwiek sens. Dobra, sprzedajemy oczywiście całą resztę. Jak mówiłem, to ja tego nie będę za bardzo zbierał teraz już, więc chciałbym, żeby to było w pełni automatycznie, tylko że niestety właśnie, no mam ten nieszczęsny budynek, który, ach, nie mam jak tego zbierać, ale to jest smutne, to jest po prostu mega, mega smutne, bo teraz będę musiał jakby sam tego pilnować, a to tylko chciałem bardzo, ale naprawdę bardzo uniknąć. Tym bardziej, że nawet muszę pilnować tutaj uruchamiania tego wszystkiego, więc nawet to jest tutaj mi jakby odebrane. No ale mam nadzieję, mam nadzieję, że jakoś to ogarniemy, albo po prostu zmienię to na coś innego.
No, może jego w ogóle wykorzystam po coś innego, no bo wiecie, on bardzo fajnie działa oczywiście. Te, te duo jest mega mocne, czyli ich dwóch właśnie. Mega fajne oni dają efekty, no ale niestety nie w takim miejscu, nie w ten sposób. Więc potrzebujemy coś w takim razie, hmm, co będzie działało non-topper, czyli markety. Markety są po prostu the best pod tym względem, bo nie muszę tam nic robić, pieniążki same będą mi leciały. I to będzie chyba najlepsza opcja, żeby to zrobić. Ty w ogóle się tam spociłeś już, siedemdziesiąt tysięcy, jeszcze chwileczkę sobie po-, podziałaj tutaj, zarób nam cokolwiek, żeby mógł cię z czystym sumieniem po prostu usunąć. No bo innego wyjścia nie widzę. Żebym z czystym sumieniem usunął, zbudował coś lepszego. Mam wrażenie, że taka oto faremka leciutka nam wystarczy w tym momencie. Nie wiem, ile tego jest na pewno dużo, więc czas na wzmocnienie się, bo co chwilę mi tutaj ledwo co przechodzą oni, więc wolałbym tego oczywiście nie sprawdzać, czy mi oni przejdą wreszcie, czy nie. Więc pierwsze co, podbijmy tutaj tego pana na maksa, jak się tylko da. I tam już widzieliście, tam ledwo co, ledwo co, ale już oni tam próbują mi przechodzić. Nawet przeszli, <laughs> ojojku, ale smutne, ale to jest smutne. No dobra, podbijmy tego pana do góry, zobaczymy, jak on sobie tu będzie radził na normalnym ułożeniu. Pierwsze co, strzela tak, że po prostu strzela jeszcze więcej pocisków. Dosłownie, ile on tu pocisków tych strzela? Ej, to jest jakaś paranoja. On naprawdę strzela multum, dosłownie multum tych pocisków tutaj on ma. Chyba znowu go zlokujmy tutaj. Ej, to jest mega mocne, czekajcie. Ja bym go stawił tutaj i zlokowałbym go w tą stronę. Raz tak przynajmniej. Zobaczcie, ten jeden strzał, prawie całość tutaj by mi, po-, by mi pokrył, bo patrz, o to! To miejsce właśnie. Ej, to jest mocne, to jest mega mocne. Damy mu jeszcze speeda. I damy dwóch takich tutaj. Czekajcie, dwóch takich dokładnie w takim miejscu, żeby mieli widzenie camo, dokładnie w ten sposób. Skierowanych tutaj, w to miejsce, na pierwszym upgrade'zie. A temu szczelmy drugi upgrade. Tu będziemy mieli ekstra damage jeszcze dorzucony. Golden Balloon. Sprawdźmy to. Golden Balloon. Pociski są, jak widzicie, złote, więc faktycznie damage jest o wiele większy. Ba, musi być większy. Zobaczcie, że nic mi nie przechodzi. Mi nic nie może w tym momencie już wyjść tutaj. Damage musi być naprawdę bardzo duży, z tego by wynikało. No dobra, więc budujemy tego dużo, myślę, że skierowanych właśnie w tamto miejsce, bo oczywiście gramy do rundy maksymalnej. Dobrze, zresztą to wiecie, gramy do rundy maksymalnej. Czyli ja ustaliłem tą rundę jako dwusetną, bo nie wiem, czy dalej dam radę. Oczywiście będziemy grali na turbo, na przyspieszaczach, bo nie będziemy czekali. Chyba jak jeśli będziemy przegrywać, to po prostu Cofniemy, to po prostu cofniemy grę, prawda? Tutaj problemu żadnego nie ma, żeby cofnąć, więc będziemy się właśnie na tym skupiali, żeby próbować grać cały czas na maksa, jak się tylko da. A jak coś będzie szło źle, to po prostu gra nas sama cofnie. A my będziemy pędzili, bo sprawdzamy rundę maksymalną, a też nie chcę, żeby odcinek trwał nie wiadomo ile, więc musimy to tak zrobić. Dobra, teraz tak o, w tym miejscu stawiamy kolejną wioskę. Będzie to wioska identyczna jak tam, dosłownie identyczna. No niestety, to nie było to, to nie było to. Czyli tutaj stawiamy kolejną wioskę. Kolejną wioskę budujemy dokładnie pod tą samą ścieżkę i testujemy teraz Tactic Shotgun Sniper. Tactic Shotgun, Shotgun Sniper, widzenie całej mapy oczywiście. Ustawimy go na strongi i mamy po prostu bazukę. Cztery, trz-, bijemy cztery warstwy i większy damage. sto warstw. sto warstw? Tak? Dobrze mam to rozumieć? Per shot. Per shot wszystko. Dobra, dobra. W takim razie wiemy, co robimy. I, i na strongi. Next. Next. I na strongi. To jest po prostu the best. To jest taka siła, że nic nie ma szans. Nic nie ma szans koło tego przejść. No po prostu nie ma opcji. Ej, co koło tego może przejść? Ale tak serio. Co koło tego w ogóle może przejść? Koło takiej siły, koło takiego rażenia. Stóweczka per shot. Stóweczka per shot. Ej, to jest mocne. Bada puściłem, tak, puściłem od razu bada. No, do, dobrze, dobrze sądziłem, że Bad nie ma szans. Dobrze sądziłem, że Bad nie ma żadnych szans na przejście. Naprawdę. No koło takiego kogoś to żaden bacik chyba nie przejdzie, tak mi się wydaje. I dobudowujemy dalej ty-, tych, tych jednostek jeszcze. Oni będą pod first, bo oni mają właśnie rozbijać to wszystko, co będzie uciekało nam. Więc ich stawiamy dużo. Nie wiem, mam nadzieję, że mi gra nie wybuchnie, że mi komputer nie eksploduje tutaj, że nie będzie tutaj żadnych problemów, bo no, mam, mam ochotę się nie oszczędzać. Mam ochotę nic nie oszczędzać tutaj, co mamy dostępne, więc będziemy budowali tego multum, dosłownie multum wszystkiego. Więc zobaczymy, co z tego wyniknie. Czy to ma w ogóle szansę bytu? Ja w ogóle tej ścieżki nie sprawdziłem chyba. Ona jest słaba. To jest po prostu szybsze nawalanie, ale to mało co dawało z tego, co, co pamiętam. Więc to samo tego no, nie będę aż, aż tak często używał. Dobra, tu postawimy kolejną, oczywiście ide-, identyczną, też żebyście widzieli każdy rodzaj, bo to jest bardzo ważne.
Dobra, i tutaj kolejny oczywiście. No i co? Pędzimy! Nie wiem, do której rundy. Kilka rund do przodu. Nie wiem, czy będę mógł grać powyżej dwusetnej. Nie wiem, czy będę musiał później ustalić może jakąś wyższą rundę tutaj maksymalną, ale nie, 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 to chyba wystarczy. Zobaczcie, już w tym momencie mamy lekkie problemy. Już w tym momencie mamy lekki problem z, z przejściem, więc właśnie będziemy musieli się cofnąć. Ile? Cofniemy się do tego, do, do tego samego miejsca. Dobra, okej. W takim razie, skoro gra nas cofła, to my zrobimy lekko większą obronę i damy jeszcze jedną jej szansę. Tej naszej gierce oczywiście kochanej, żeby jednak pozwoliła nam za-, zagrać troszeczkę dłużej. Lock in place znowu oczywiście i znowu lock in place. Oczywiście, no wioska must have tutaj musi być wręcz, żeby bili każdy rodzaj. No i oczywiście całą resztę miejsca też uzupełniamy dokładnie tymi samymi jednostkami. Wydaje mi się, że to będzie taka jednostka, która naprawdę będzie mega mocna w takim właśnie połączeniu, takim wielkim zespołem, prawda? To musi być dobre, to musi być po prostu dobre. I puszczamy masę rund oczywiście. No, przy tym wszystkim, co my, co my tutaj puszczamy, to elitka to jest po prostu pikuś, to jest dosłownie pikuś. No to sobie poradzi z tym wszystkim, czy też sobie nie poradzi? To jest dobre pytanie. Czy to sobie poradzi? Która runda nas rozwali tym razem? Puszczajmy troszeczkę wolniej teraz te nasze gry, bo ja potem puściłem tego za dużo, nie wiem ile puściłem rund, ale puściłem tego chyba multum chyba z, nie wiem, dwa tysiące pewnie puściłem rund. Zdecydowanie. <laughs> Zdecydowanie coś koło tego chyba. Więc dlatego właśnie przegraliśmy, więc teraz trzeba puszczać tego delikatnie mniej, czyli powiedzmy tysiąc, prawda? Więc puszczamy znowu, puszczamy, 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 puszczamy. Nie wiem ile rund poszło, ale troszeczkę ich poszło. E, usuwamy ciebie, bo tutaj chcę na twoje miejsce postawić właśnie tego kolegę. Dawajcie, dawajcie, dawajcie tego multum. Potrzebuję dużego wsparcia. Ale to jest mocne. Teraz ustawimy gdzieś na firsty. Na firsty chcę mieć tutaj kilku. Tu sami widzicie, że ja potrzebuję tak samo jeszcze tych z przodu bić, więc to mi się przyda. To usuniemy, postawimy ciebie troszeczkę wyżej, żebyś nam nie przeszkadzał. Więc zobaczymy, co z tego wyniknie. Ej, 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 gdzie, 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 gdzie? Więcej tego musi lecieć. Co, tylko jedno będziemy puszczali rundę? No jednej rundy nie puszczamy. Puszczamy zawsze masę rund do przodu. To musi być, tego jak najwięcej. Jak tam? Chyba nie zbudowałem gdzieś, gdzieś czegoś? Nie, wszystko jest full. Wszystko jest full komplecik. No zobaczcie, no to jest ilość. To jest po prostu ilość. Bo tego jest multum. Puszczamy więcej, puszczamy jeszcze więcej, jeszcze więcej, jeszcze więcej. <laughs> Jak to wygląda? Jak to wygląda? Dobra. Roz-, rozwalamy kolejną część i zabudowujemy tutaj kolejną oczywiście wioską. Damy radę z wami? Damy radę, oczywiście, super. Bardzo fajnie. Teraz tak o, zabudowujemy wami tą część.
Bez problemu, zobaczcie. Puszczam tych rund naprawdę dużo. Puszczam ich aż przesadnie, specjalnie dużo. Po to właśnie, żeby sprawdzać, no wiecie, maksym, maksimum tu jakby naszych wy-, wydajności. Pa-, pamiętajmy oczywiście, no, że ja gram tutaj, tu jednak tutaj z farmami jeszcze, więc one też mi tutaj bardzo dużo pomagają. No ale to zmienia faktu, że to jest gra na modach. Że to jest gra na modach i tych modów też troszeczkę jest. Puszczamy, puszczamy tego więcej. Jeszcze więcej tych rund. Zaraz eksploduje, zaraz ten komputer chyba eksploduje, takie mam wrażenie. Czekajcie, wait, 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 wait. Potrzebuję wsparcia więcej. Ej, ola, hola. Potrzebuję wsparcia. <laughs> Dobra, oni są idealni właśnie pod rozwalanie takich bardzo trudnych, prawda? Więc oczywiście to jest mega dobre, a nasi, nasze darting guny będą rozwalały ten cały trash. Ciężko. Uj, oj, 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 przeszli nam, przeszli nam niestety. Więc dobrze, więc dobrze, spróbujmy dalej. Co tu miałeś coś ciekawego? Nie, ty miałeś nic ciekawego chyba. Wszyscy w zasięgu dostają damage stały. To było bardzo słabe, z tego co pamiętam. To było bardzo słabe. A u ciebie? O, tu mamy jakieś eksplozje i to... No to niby tam miało jakiś chyba sens z tego co pamiętam. Czyli ten dolna ścieżka miała jakiś tam sens. Znaczy ja wiem, czy nas tu tutaj jakkolwiek uratuje. A to bo to był skill, dobra, to był skill. Więc nie, to chyba nie, nie, nie miało żadnego sensu. Czyli to chyba jednak nie miało żadnego sensu z tego wynika. Ta ścieżka chyba też nie, prawda? Tak, tak się kojarzy, że ta, ta jednostka nie była jakaś mega, mega mocna. Więc też tutaj ona nam pewnie za dużo nie pomoże, ale zbudujmy ją. Czemuż by nie, żeby później nie było, że jej nie zbudowałem, prawda? Więc to sobie postawmy, mamy tego multum, tych pocisków mamy multum. W ogóle mam wrażenie, jakby gra się nam przycinała i gra w ogóle jakby nie renderowała wszystkiego, co tutaj jest. Takie mam wrażenie, jakby gra nie, nie renderowała tak, tego wszystkiego nam. Ale zobaczymy. Dobra, postawimy więcej oczywiście naszych bombek, bo bombek mamy chyba najmniej zdecydowanie. Więc tutaj ta sekcja do końca będzie wyłożona właśnie wami. One są w miarę tanie, więc mogę sobie na nie oczywiście pozwolić. Szkoda, że one nie widzą całej mapy, prawda? One tylko widzą jakiegoś fragmentu tej mapy. No ale tutaj właśnie z tej strony bardzo mało jest tego typu jednostek, które mogą jakby naprowadzać jeszcze. Więc myślę, że to będzie jakby takie dobre wsparcie dla nas, żebyśmy sobie tutaj troszkę lepiej z tym, z tym wszystkim radzili. Tu mogę ich troszkę więcej zamontować też. Też to się powinno w miarę fajno, fajnie oczywiście spisywać. Albo też zbudować te ścieżki. Pod strongi chyba bardziej, bo no to chyba pod, pod strongi bardziej wtedy. To strzela wtedy bardzo szybko, ale takie troszeczkę słabsze pociski. No nie wiem, nie wiem. Opancerzone bady. Jak ja to wytrzymuję jeszcze? No chyba już nie wytrzymuję. Ej, ja naprawdę chyba w tym momencie już chyba przegrałem. Ej, halo!
Co to za rakiety są? To od tych lecą. A bo one skille mają. A to ja nie wiedziałem, że tam skill jeszcze jakiś jest ukryty. Dobra, czekajcie, wait. W takim razie zmiana planów. W takim razie zmiana planów. Bo skoro tam, tam, tam jest skill jakiś ukryty przy okazji jeszcze, to chcemy mieć ich więcej. To chcemy mieć ich więcej, bo ja mam wrażenie, że, że ten skill może być nawet ciekawy. Więc tu zbudujmy sobie jeszcze tam kilka sztuk takich. Nie was, tylko tutaj. Więcej sztuk potrzebuję tych, tych właśnie naszych jednostek, więc bardzo dobrze, że to będzie chyba nam tutaj grało z tym wszystkim. Więc tak będziemy tutaj starali się teraz w tym, w tym momencie już zrobić, że postawimy troszeczkę więcej, bo teraz no nie ukrywajmy, naszą zmorą okażą się oczywiście bady. Bady o wiele silniejsze niż przedtem, więc nie ma co ukrywać, że to będzie ciężkie oczywiście. Więc strzelamy po kolei, ty... wszystko naraz, wszystko, wszystko, bo coś czuję, że tutaj już przegrywamy w tym momencie. Coś czuję, że to będzie już chyba przegrana. Ej, to nie może być tak, sto czterdziesta druga runda? Poważnie? Dopiero, w, znaczy już w tej rundzie mamy przegrać, no to, to jest niemożliwe. To jest niemożliwe. Halo! Nie! Ja się nie zgadzam. Ja się nie, na to nie zgadzam. <laughs> That is not cool. That is not cool. Dokładnie. Dokładnie o to chodzi. Dobra, puszczamy teraz po dwie rundy. Puszczamy teraz po dwie rundy, próbujemy. Próbujemy jeszcze kawałek tutaj zagrać. Czy coś z tego jeszcze uda nam się osiągnąć, też niekoniecznie. Tutaj musi się udać. Tutaj się musi po prostu nam jeszcze udać kilka rund przejść. Wydaje mi się, że to spokojnie, jeszcze chyba jesteśmy w stanie te kilka rund wytrzymać. Ale już jest ciężko, już jest po prostu mega, mega ciężko, że widzicie sami, jak to wygląda w tym momencie, że już my po prostu mamy tutaj takie problemy, że to po prostu jest wow, po prostu wow. Ja oczywiście na speedzie, jedno, puściłem chyba ile? Trzy rundy puściłem na raz. A już widzicie, jest słabo, jest słabo w tym momencie już. Skille mogą używać, no te skille akurat mało mi dają te, tamte u, u góry, bo te coś mogą mi, mi dawać. Puszczamy po dwie rundy. Zawsze będą leciały dwie rundy, żeby było to troszeczkę sprawniejsze. Trzy rundy nawet niech lecą, bo wiecie, jak będę puszczał tego mniej, to będzie później to trwało latami. Jestem ciekaw, jak będą radziły sobie inne jednostki, których oczywiście już testowaliśmy, bo graliśmy nimi, ale nie graliśmy w takich właśnie trybach, w których graliśmy na rundy wyżej niż setnej. Czyli tak sto trzydzieści, sto czterdzieści, dwusetna. To jest troszkę już lepszy wynik, prawda? Ale nie wiem, jakby one sobie radziły, te inne jednostki jeszcze. To jest dobre pytanie, to jest bardzo dobre pytanie. Supportówki też. Tam oczywiście bym miał farmerów samych prawie. Ale też to byłoby ciekawe, jakby on sobie tutaj właśnie radził, jakby sobie farmer tutaj właśnie radził z tym wszystkim. No ciekawe. Puszczamy kolejną rundę, oczywiście. I tak będziemy starali się puszczać co jakiś tam czas, będziemy puszczali kolejne, kolejne rundy i sprawdzali, co z tego wyniknie. I sprawdzali, co z tego wyniknie. I co jakiś czas też będę sprzedawał już nasze farmy, bo już czuję, że to jest, to jest już powoli ten moment, w którym zbliżamy się do momentu końca, czyli do momentu, w którym faktycznie Militarne jednostki z tej modyfikacji sobie już będą nie radziły. Bo to już powoli jest ten moment, bo już, no ja już widzę, ja już widzę, że po prostu coraz ciężej jest wytrzymać kolejne fale. Coraz ciężej jest wytrzymać kole-, kolejne fale, a to oznacza tylko i wyłącznie tyle, że to już jest po prostu ten czas, w którym trzeba kończyć. Ale spróbuję, spróbuję myślę tych kilka rund przejść. Jestem bardzo ciekaw rekordu, jaki tutaj będziemy mieli. Oczywiście według założenia puszczania kilka rund do przodu, bo to musi być. Nie będziemy grali nigdy, że będziemy grali jedną rundę, bo to jest bez sensu, prawda? Gramy zawsze z założeniem, że puszczamy kilka rund. To jest ogólne założenie, które musimy brać pod uwagę, które musi być przestrzegane, że rund puszczamy więcej. Ojejku, wait, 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 wait. Wsparcie, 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 wsparcie. Wszystko, wszystko naraz. Wszystko, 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 coś, wszystko. A, nie. Przynajmniej do sto, do stu pięćdziesięciu chcę, chcę dojść, czyli dwie rundy naraz puszczamy. Musimy przejść. sto pięćdziesiąt rund musimy mieć. To jest taki minimum, ile chcę mieć. sto pięćdziesiąt rund. Chcę. Dawaj. Już dawajcie, dawajcie. Pokonujemy sto pięćdziesiąt rund i uznaję, że to jest twój limit. sto pięćdziesiąt rund to będzie twój limit i więcej ci już po prostu nie będę jakby zmuszał. Spoko, okej, uznam wtedy, że faktycznie już jakby masz dość, że masz już po prostu dość. Dawajcie, dawajcie. Puszczamy wszystko, wszystko naraz. Wszystko naraz puszczamy, żeby zobac-, żeby zobaczyć, czy dobijemy do tej sto pięćdziesiątej rundy. Wydaje mi się, że to już jest ten moment, w którym mamy szansę. Ale ile tego jeszcze leci? Czemu tu jest tyle tych jeszcze D D T? Ale tu ich masa leci. Już myślałem, że to koniec będzie. Dobra, wygraliśmy. Puszczamy jeszcze jedną rundę. Tak ekstra, tak ekstra rundę. I puszczamy drugą ekstra rundę, żeby dwie rundy leciały nam naraz. I teraz będziemy puszczali rundy co chwileczkę, jedną pojedynczą rundę. I znowu jedną rundę puszczamy, skille używamy non-topper. Non-topper używamy skille, żeby nam wszystko leciało, żeby wszystko nam po prostu leciało cały czas, um, żeby jakby zachować ten nasz schemat puszczania i zobaczymy, jeśli przegramy, uznajemy, że to już jest koniec. Jeśli przegramy w tym momencie, uznaję, że to już jest koniec. Mam nadzieję, że jeszcze chwileczkę przynajmniej wytrzymam, żeby to nie było, że już w tym momencie po prostu przegram. sto pięćdziesiąta runda jest jakby nabita i uznajemy sto pięćdziesiątą rundę za finałową. Jak wam się podobała taka seria, jak wam się w ogóle podobało takie właśnie bicie wys-, wysokich rund, bardzo wysokich rund, ale właśnie na modyfikacjach. Tylko pytanie teraz, czy grać od rundy pierwszej, czy dopiero zaczynać zabawę od rundy powiedzmy osiemdziesiątej. Czekam na wasze opinie. Na razie, hej hej, pa!